I co, niedowiarki ufne? Przychodzę kolejny raz, żeby odhaczyć z listy kolejną rzecz, którą zapowiadałam tutaj od tylu lat oraz na kontach, które mi usuwano przez cenzurę. W takim właśnie szczególe kolejnych wydarzeń tego szalonego planu, tego szaleństwa unijnego, tego zbawiania świata, naszej matki planety Ziemi. Bo przecież chcemy wierzyć, że dzięki kolejnym nakazom, zakazom, kosztom i podatkom my, idąc do świętego Piotra, dostaniemy czerwony dywan i zbawienie na dzień dobry. I ja obnażę Ci tutaj argumentami to wariactwo bardzo prosto, znowu pokazując okrutną prawdę, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Dając Ci też argumenty do tego, żeby rozmawiać z tymi, którzy naprawdę wierzą i ufają temu, że tak powinno być, że to słuszne. Już za kilka miesięcy nasze codzienne życie bardzo się utrudni w praktyce, a nasze portfele znowu się uszczuplą. Przez ten wspaniałomyślny pomysł wprowadzania kaucji za butelki szklane oraz plastikowe oraz puszki, z tego co wiem. Będziesz teraz zapierdzielać ze śmieciami z powrotem do sklepu. Tak jakbyś już wystarczająco musiał poświęcać czasu, którego pewnie trudno ci znaleźć, wychowując dzieci, mając dwa etaty, żeby w ogóle pójść do sklepu, teraz będziesz musiał zapierdalać ze śmieciami z powrotem. Albo będziesz robił to od razu, albo będziesz musiał znaleźć jeszcze w swoim na przykład małym mieszkanku jakieś miejsce, jakieś większe śmietniki, żeby to przechowywać. A jak nie, to będziesz żył na śmieciach. Myślę właśnie w tym momencie o sobie, gdzie ledwo mam gdzie trzymać swoje już segregowane na cztery miejsca śmieci, ponieważ myk jest taki, że nawet nie będzie można zwrócić takich plastikowych butelek, które będą jakkolwiek zgniecione. Nie. Zrozum proszę, o co tu kurwa chodzi? My od lat segregujemy śmieci, plastik, szkło, puszki, uczą nas i tak tresują, że to jest właśnie recycling, tak? A w praktyce wychodzi na to, że potrzebują po prostu kolejnego molochu, żeby doić nas na pieniądze i żeby bogacić swoich kolesi. Bo w praktyce wychodzi na to, że system stoi w miejscu, magazyny i sortownie wciąż są przestarzałe, brak mechanizacji, brak sprzętu, który naprawdę wykorzysta te materiały, więc kurwa płacimy coraz więcej co roku, a efekty żadne, bo wszystko i tak generuje w tym momencie oddzielne koszta, kolejną jakąś po prostu yy, inwestycję, która tylko i wyłącznie widzimy, że ma przełożyć się na po prostu większe dojenie nas z portfela. Po co tworzyć oddzielny biznes, nowe koszty, kiedy można zmodernizować to, co już działa? Takie systemy sortowania i recyklingu już praktycznie funkcjonują. To chyba lepiej byłoby zainwestować w sprzęt, mechanizację, automatyzację tego, co już istnieje i do tego jest kurwa mać przeznaczone. Naprawdę widzisz w tym sens logiki dla środowiska. Co więcej, takie sklepiki, które masz pod nosem, na przykład Żabka, będą mieli dowolność, czy będą chcieli bądź nie chcieli sprawować takie funkcje dodatkowe.
Obowiązkiem będą supermarkety powyżej dwustu metrów kwadratowych. Co znaczy, że w tym wypadku będziesz musiał szukać konkretne miejsce, nie wiadomo jak daleko od ciebie umiejscowione, w zależności od tego, gdzie mieszkasz, żeby w ogóle móc to zwrócić. Weźmy sobie na przykład ludzi mieszkających na peryferiach, na wsiach, może jakichś, jakichś starszych ludzi już mają trudność, żeby się dostać do jakiegoś większego miasta raz w tygodniu, raz w miesiącu, żeby dokonać jakichś zakupów. Teraz większość sklepów już w tym momencie zdeklarowało, że nie zamierza czegoś takiego prowadzić, ponieważ cała dystrybucja, całe dodatkowe zagospodarowanie, koszta, znalezienie miejsca, powierzchni do przechowywania tego jest dla firm niemożliwe. Lidl szacuje, że dostosowanie jednego sklepu będzie kosztowało milion złotych, więc mówi się, że na przykład sieć sklepów to jest średnio dwieście pięćdziesiąt milionów. I teraz, jak myślisz, gdzie te koszta pójdą? Podwyżkę wszystkich, kurwa mać, cen. To jest identyczna lawina, jak w momencie, kiedy pod, pod, poddrożeje prąd. Mamy na przykład wielki sieciowy Rossmann, który już dzisiaj jako skutek tego deklaruje, że nie będzie sprzedawał produktów właśnie ani plastikowych, ani szklanych. I widziałam już takie deklaracje z, ze strony różnych firm, więc będzie ograniczony nawet dostęp do takich produktów. Jak można mądrze zauważyć, w tym wypadku znowu jest to finansowanie i podtrzymywanie życia tych wielkich molochów globalistów, ich marketów, ich marek, a wszystkie te najmniejsze znowu jakieś prywatne, lokalne em, sklepiki nie dadzą rady tego udźwignąć. Ekologia to tylko pretekst, bo szkło od zawsze było zwrotne, oczywiście dobrowolnie, i działało bez państwowych e, systemów. Plastik, P E T i puszki, taka jest prawda, lepiej opłaca się zrobić od nowa, bo recykling to tak zwany downcycling, czyli z butelki P E T nie powstanie nowa butelka, przeważnie nie powstaje, e, tylko występuje po prostu po tym gorszy materiał, którego nie da się kilkukrotnie właśnie przetwarzać. Mamy w tym momencie większy ślad węglowy, ponieważ system kaucyjny wymaga właśnie nowych maszyn, ciężarówek, transportów, magazynów. To wszystko trzeba zbudować, to wszystko trzeba dostarczać. Efektem będzie więcej spalin, <laughs> więcej logistyki, czyli dosłownie efekt odwrotny niż ekologiczny, identycznie jeśli chodzi o auta elektryczne. Największe śmieci za to w naturze, które właśnie są problemem, i tak nie podlegają kaucji, czyli foliówki, tetrapaki, yy, styropiany, tak? Fast foody, foliowe opakowania generalnie, a to one zalegają w lasach i rzekach, a nie puszki, które i tak zbierają złomiarze, bo są warte pieniądz. Identycznie jest z, z butelkami na przykład po piwie. Ukryty podatek i zamrożenie pieniędzy to są miliardy złotych kaucji, które będą leżały na koncie operatora systemu.
Kto nie odda butelki, traci. I to nie jest ekologia, tylko maszynka do przejmowania znowu twojej gotówki i co więcej, jako element tego najgorszego docelowego planu. Kontrola konsumpcji. Jedna wielka ścisła kontrola wszystkiego, gdzie każdy produkt z kaucją będzie w bazie. To jest krok do cyfrowej inwigilacji naszych wydatków pod przykrywką ekologii, pod E S G i przyszłe C B D C, czyli kontrolę wszystkich naszych wydatków, pod które będzie podpadał ślad węglowy. To jest kosztowny teatr P R-u. Więcej transportu, więcej energii, a odzyskane materiały i tak w większości wrócą na wysypiska, bo je się nie recykl-, nie recyklinguje. Efekt końcowy: więcej biurokracji, mniej wygody, dosłownie uprzykrzanie ludziom życia, zero realnej ekologii, zakładanie nam pętli na szyi. Identycznie jest z nami, jak dobrze widzimy, jak to wygląda w momencie, kiedy kazano w restauracjach dokładać koszt oddzielny za plastikowe opakowania. Widzimy, że firmy nie uwzględniły tego w dotychczasowej cenie, tylko podniosły tą cenę o ten dodatkowy koszt, co znaczy, że oczywiście tak jak zawsze ten koszt pięćdziesięciu groszy na produkcie, złotówki na produkcie będzie na nas przerzucony, plus, plus cała właśnie logistyka z tym związana, dodatkowi pracownicy, dodatkowy czas, który będzie trzeba poświęcić na to i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie kosztować. Obliczono nawet,
Oszacowano, że inwestycje na start będą wynosić nawet czternaście miliardów złotych, obejmujące budowę infrastruktury, modernizację sklepów, zakup butelkomatów. Koszty operacyjne przez pierwsze dziesięć lat to kolejne, kolejne dwadzieścia trzy miliardy złotych, obejmujące serwis, logistykę, zatrudnienie. Łącznie mamy trzydzieści siedem miliardów przez dekadę. Polska Izba Gospodarki Odpadami mówi, że system może generować około trzy, trzech miliardów złotych rocznie kosztów operacyjnych. To jest realne obciążenie dla podatnika. Jesteśmy obecnie w zadłużeniu minus trzysta miliardów w ciągu jednego roku. Summa summarum mówimy oczywiście o ponad dwóch bilionach zadłużenia. Wyprodukowanie jedynego słusznego rozwiązania dla transformacji energetycznej, dla ratowania planety, polepszenia środowiska, czyli elektrownia atomowa, wymaga trzy razy tą kwotę.
Chodzi o ekologię, to dlaczego nie obniżą nam kosztów za wywożenie naszych śmieci, które i tak z roku na rok kosztują coraz więcej? Czy w ten sposób pokażą, że tu chodzi o jakieś racjonalne i przede wszystkim dbanie o nas i o nasz dobrobyt? Nie. My będziemy i tak płacić za śmieci coraz więcej, coraz więcej, a jednocześnie będziemy mieć kolejne koszty za śmieci w każdym naszym zakupie.
W normalnym, zdrowym świecie, a nie zdominowanym przez dosłownie terrorystów, zamordystów, byłoby powiedziane teraz, że w ramach tego obniżą nam właśnie koszty za nasze dotychczasowe śmieci. Bo przecież tych śmieci będzie mniej. Przecież my wdru-, włożymy tutaj trud, żeby być tymi śmieciarzami, żeby odciążyć pracę.
Szklane butelki mogą najbardziej tyczyć się na przykład alkoholu.
Teraz mamy wielką akcję, gdzie będzie podniesiona akcyza docelowo w następnym roku aż o trzydzieści procent do dzisiejszych kosztów za alkohol. Nie będziemy o tym się tutaj rozwodzić, bo to jest odrębny temat, temat, żeby wartościować, czy to jest słuszne, czy niesłuszne. Natomiast wiadomo, że wszystko chodzi o to, żeby drenować i dosłownie doić nas z pieniędzy, a wcale nie chodzi o nasze zdrowie, bo jednocześnie mamy reklamy telewizyjne alkoholu, prawda, i nie ma z tym problemu. Więc kiedy mamy trzydzieści procent podwyższonych kosztów, plus jeszcze do każdego takiego złotówkę i oczywiście w ramach inflacji generalnie, prawda, naszego wspaniałego nowego porządku świata, gdzie wszystko będzie drożało w mgnieniu oka z roku na rok i widzimy teraz jakby ten właśnie rozbieg, co oni wymyślają. W ciągu jednego tygodnia mamy zapowiedzi kolejnych, kolejnych podatków, podniesień akcyzy i tak dalej, i tak dalej, ale tego jest masa, więc jakby w mojej głowie, wiedząc takich rzeczy, które tutaj znowu mogę powiedzieć, a nie mówiłam i nie chce mi się szukać filmu, gdzie ja miałam film pod tytułem Sklepikarze, śmieciarze, i to było z dwa lata temu, takich cudów to ja mam dla Was w głowie mojej tysiące. Trudno aż wyobrazić sobie skalę po prostu tego, jak drogie będzie życie i jak dosłownie ma doprowadzić do zniszczenia, zrujnowania życia Europejczyków.
Znając oczywiście nas, nasze czasem lenistwo, wygodę, intensywność życia, brak czasu, możemy zakładać, że mało kto będzie się w to bawił. Mało kto jest teraz w stanie, idąc do sklepu, pamiętać o tym, żeby wziąć swoją materiałową siatkę, torbę na zakupy, a co dopiero, żeby być gotowym latać z takimi śmieciami i gromadzić je jeszcze w domu na małym metrze kwadratowym. Ja mam żyć ze śmieciami albo będę niewolnikiem naszych śmieci? I to będzie teraz jakiś taki priorytet naszego codziennego życia, żeby zapierdalać z tymi śmieciami nie tylko pod dom, ale też nie wiadomo jak daleko? A weźmy sobie ograniczanie przemieszczania się, ograniczanie dysponowania własnym transportem, na którego nas stać. I co? I będziemy musieli ze śmieciami, workami śmieci raz w tygodniu może zapierdzielać komunikacją miejską? Jak to się ma wszystko do tego? Jak? Już teraz ludzie, którym zabiera się możliwość poruszania po swoim mieście, mają problem właśnie udać się po zakupy, jeśli nie stać ich na taki samochód, który pasuje globalistom, żeby był w ramach tych bogackich części społeczeństwa. I teraz jeszcze w drugą stronę ludzie mają zapierdzielać ze śmieciami?
Cały ten materiał jest treścią o teorii spiskowej tylko w celach rozrywkowych, nie na poważnie.